Cześć wam, drodzy youtuberzy, drodzy tiktokowcy, drodzy instagramowicze, drodzy facebookowicze. Mam kilka spraw do was. Po pierwsze, gadaliście, że ro, y, doszły do mnie takie słuchy, że y, robią z siebie bekę, robią z siebie bekę, robią z siebie bekę. Jakbyście chcieli wiedzieć, to ja z was zrobiłem bekę. W Krakowie nie byłem, bo wiedziałem, że to jest fake. To jest raz. Dwa. Yy, niejaki Maxi Mi, maxi kropka mi jest hakerem. On tu pisze, żeby wam, wam to, żeby wam to przeczytać, to wam przeczytam. Pyta, nie ufajcie mu, bo to fake. On wam może zhakować konto. Proszę bardzo. Zhakować konto to on wam może zhakować konto, a nie ja. Od samego początku wiedziałem, że to są yy, te. Tylko o co mi chodziło? Chodziło mi o to, kto będzie milczał, kto będzie yy, ten, a tak zrobiliście mi darmową reklamę. I o to mi chodziło, proszę Państwa. Nie byłem w Krakowie, wiedziałem, że to są fejkowate, wiedziałem, że ten, a ta umowa, ta umowa to był, był, była tylko przykrywką do tego, żebyście wy zrobili mi reklamę. I o to mi chodziło. Od samego początku wiedziałem, że będzie te komentarze, Jacek, to są fejki, to są to, to są to, to są to. Dlatego, proszę Państwa, jedna, jedyna rzecz. Bekę to ja z was robiłem od samego początku. Nie ze wszystkich, nie ze wszystkich. Z tych, co robili głupie komentarze. Bekę to ja z was zrobiłem, a nie wy ze mnie. Bo o co mi chodziło? Chodziło mi o to, żeby zobaczyć, po pierwsze, jakich mam fanów, po drugie, ile mam tych fanów i po trzecie, yy, jakie będą komentarze. A te wasze komentarze to się normalnie ze śmiechu posikałem.
I taka jest prawda. Fake za fake, beka za bekę. I bekę z was zrobiłem, a nie wy ze mnie. <laughs> I to jest prawda, proszę państwa. Cała... <coughs> Ktoś kiedyś napisał w komentarzu, jeden, jeden komentarz mi się spodobał. Słuchajcie, nie wiem, ale prawdopodobnie on z was robi bekę, a nie wy z niego. I to jest, to była prawda. Myślałem, że to się już wydało, ale nie, ciągliście to dalej. To ja ciągłem dalej. Dalej się upierałem, dalej ten. Proszę bardzo. Kurczę. Dla mnie to była świetna zabawa. A żeście mi zrobili na YouTubie reklamę, na TikToku reklamę, na tym reklamę. Ja nic nie miałem przeciwko temu. Ciągłem to dalej, proszę bardzo. By jest trzech czy czterech do dziesięciu jest fanów, którzy są, są porządni. Yy, następna sprawa. W sobotę gdzieś, nawet to już było w niedzielę, spotkałem fankę i fana yy, z, z Nysy, bo tu mieszkam. Poroz, porozmawialiśmy sobie tego, tego, zrobiliśmy, yy, zrobiliśmy ze sobą fotkę i poszliśmy. Co słychać, cześć mordo, cześć mordo i tyle. A teraz ci, którzy będą to oglądać, będą głupio wyglądać. Ja teraz wiem, co wy będziecie mówić, ale ja to od samego początku nie wierzyłem, eee, ale w myśli, kurde no, ten stary dziadek będzie w, ty, w tym, a ja, ja się nie dostanę? To niemożliwe, to niemożliwe. I taka będzie, będziecie zaprzeczać, za wszelką cenę będziecie cię zaprzeczać, że nie wierzyliście w to. Ja mówię wam, że wyście w to uwierzyli. Tylko w, w, w myś, myśleliście co innego, a robiliście co innego. To był plan, mój plan taktyczny. Zrobiliście mi reklamę, za to wam dziękuję. Między innymi właśnie na YouTubie, że niby ekipa nie istnieje, ekipa faktycznie istnieje. Panie kolego, który to nagrywał, jakbyś chciał wiedzieć, w Krakowie mieszkają.
Widocznie za mało YouTube'a oglądasz, bo albo nie masz czasu, to też jest prawdopodobne, że nie masz czasu, bo jesteś tak zajęty, żeby nagrywać, to nie masz czasu oglądać innych. Ale trzeba raz siąść, panie kolego, pooglądać, się przekonać, że oni mają ponad sześćdziesiąt pięć milionów odbiorców, oglądających. Wtedy byś się przekonał, że oni faktycznie istnieją. A nagrywać, że nagrywam takie TikToki, jakie potrafię, to już nic innego. Może jednym się to podoba, a drugim nie. Może tobie się nie podoba, ale mi się podoba i dlatego nagrywam. Jak nagrywam, to nagrywam dla, dla siebie, nie dla kogoś. To jest po pierwsze. Po drugie, skoro, yy, skoro mam tyle oglądających, to znaczy, że komuś się to jeszcze podoba. Jeszcze raz powtarzam, bekę to nie wy żeście ze mnie robili, tylko ja z was robiłem. Od samego początku. I ktoś dobrze napisał, że czasami, żeby nie było tak, że on z was bekę robi, a wy teraz chcecie z niego bekę robić. Właśnie i o to chodziło. Myślałem, że się to wyda. I się nie wydało. To ja ciągłem dalej. Chcieliście? Proszę bardzo. Wasze komentarze to mnie tak rozbawiły, że mnie nieraz żołądek bolał. Nie wszyscy wierzyli w to, bo nie wszyscy wiedzieli o tym, ale mówię, bo niektórym to wy wytłumaczyłem, a niektórzy dalej to ciągnęli, to ja też ciągnąłem. Szedłem wa, wa, wasz, waszym tropem. Na przykład, panie, panie, panie Jacku, yy, kie ekipy. Takie właśnie błędy popełnialiście. Ja nie mówię, ja nie, nie jestem święty, ja też popełniam nie błędy. Ale to świadczyło o tym, że to nie pisała szesnasto-osiemnastolatka czy osiemnastoletni chłopak, tylko niepełnoletnie osoby. I to jest to. No, jeszcze raz powtarzam, że takie grożenie, takie te, to jest gorsze niż faszyzm. Ja mam w tej chwili zablokowanego TikToka na, na nagrywanie.
Ale ja poczekam, mi, mi odblokują po dwóch, trzech tygodniach mi odblokują, to na pewno. Ale jeszcze raz wam powtarzam, zgodnie z regulaminem TikToka jesteście zobowiązani okazać twarz. Wszelkie nieokazywanie swojej twarzy jest traktowane jako fake. Podszywanie się pod kogoś innego jest karalne. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia na TikToku, na Instagramie, na Facebooku. Tyle, co miałem do wyjaśnienia.